To wcale nie tak wielki trud zbawienie posiąść tu. Daj serce Panu, by cię wiódł i szczerze uwierz Mu. A na końcu twej podróży Pan koronę da, Pan koronę da, Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da, Pan koronę w niebie da. Radości czas nadejdzie ci, jakiego nie zna świat. Gdy rzucisz ziemskie złudne sny, za Zbawcą idąc ślad. A na końcu twej podróży Pan koronę da, Pan koronę da, Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da, Pan koronę w niebie da. I będzie cichą praca twa, a hojny pracy plon. Pan sam błogosławieństwo da, twój trud uświęci On. A na końcu twej podróży Pan koronę da, Pan koronę da, Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da, Pan koronę w niebie da. A w pracy twej nie zaznasz trwóg, nie zbrakniesz do niej sił. Pan wie, co działać będziesz mógł, byś pożytecznym był. A na końcu twej podróży Pan koronę da, Pan koronę da, Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da, Pan koronę w niebie da. Od Pana wszystko przyjmiesz rad, On Twe potrzeby zna. Ten Pan, co drzewu daje kwiat, w swym czasie owoc da. A na końcu swej podróży Pan koronę da, Pan koronę da, Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da, Pan koronę w niebie da. Popłynie cicho życie Twe, bez trwogi i bez burz, więc Panu śmiało oddaj się i ufność swą w nim złóż. A na końcu twej podróży Pan koronę da, Pan koronę da, Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da, Pan koronę w niebie da.